Elo, elo, wszystkim na kanale, czy to Skończynek. Po prostu dzisiaj wam pokażę po prostu taką zakazaną nazwę pewnego folderu, że po prostu jak wiecie, stworzycie folder, to możecie sobie go po prostu nazwać byle jak, powiedzmy na ekranie itp., itd. Możecie sobie go usunąć, ale jest jedna nazwa, która jest zakazana.
Ale żeby ją zobaczyć, zostawcie koniecznie łapę w górę i subika, wiecie, że po prostu kanał się rozwijać, bo 70% osób z was, które mnie ogląda, to w sumie nie subskrybuje, więc no, wiecie, zostawcie koniecznie tego subika, bo na kanale, wiecie, mam miesięcznie chyba 4000 osób, więc no sporo, to sporo bez mnie nie subskrybuje. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? No, wpadnijcie też na mój kanał Dawid Dubiłowicz, tam możecie zobaczyć ryby, coś o naturze, sami możecie sprawdzić i ocenić, czy chcecie subika zostawić, czy nie. Wpadnijcie na mój kanał Pyta się Neo, tam co chwilę po francusku z roweru, ale fajnie się ogląda po polsku, nawet jak nie rozumiecie francuskiego, więc no, takie zapraszam.
I w sumie to tyle, więc dobra, więc pokazuję wam już tą zakazaną jakby nazwę folderu tego. Więc najpierw sobie tworzymy, wiecie, po prostu zwykły folder, sobie tu jeden folder, nazwę go sobie, powiedzmy nowy folder. Widzicie, że pokażę, że można zrobić folder, to potem nazwiemy sobie go sobie, powiedzmy jakoś xd, wiecie, możemy go nazwać i teraz zakazana nazwa. Sorry, odpaliłem panel tego. Dajcie sobie nazwę, dobra, zamknę tylko sobie panel. Tutaj widzicie, po prostu dajcie nazwę, zmienicie nazwę i dacie taką coś jak con.
I CON. I ta nie działa, widzicie, określona nazwa urządzenia jest nieprawidłowa. I da się tego zmienić, po prostu con z małej czy z wielkiej spróbujmy z wielkiej. I czemu tak się dzieje? Tak się dzieje, bo wcześniej w starych Windowsach po prostu con oznaczało, że jakby jak się wpisywało, wiecie, con o w tym tutaj, wiecie, w tym pasku wyszukiwania, to się otwierała ta panel taki do sterowania PC-tem, widzicie? Takie widzicie control panel i tutaj macie normalnie wszystkie te, możecie macie różne te opcje, więc no. Co mogę wam powiedzieć, więc no. Więc wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie koniecznie łapę w górę, subika i elo.